Witam w pierwszym module szkoleniowym dotyczącym Service Box Multi Brand. Pierwszy moduł, prezentacja katalogu, ma kilka celów. Krótko przypomnieć strategię grupy Stellantis, którą to jest zapewnianie wszystkim klientom szerokiej gamy części w ramach tak zwanej oferty trzysta sześćdziesiąt stopni. Pomóc zrozumieć różnicę między katalogiem wielomarkowym a katalogiem producenta. Wyjaśnić zasady uzyskiwania dostępu do katalogu Service Box Multi Brand. Następnie przedstawię Ci zawartość trzech poziomów subskrypcji katalogu. Na koniec pokażę Ci, jak uzyskać dostęp do pomocy online. Strategia wielomarkowa firmy Distrigo polega na sprzedaży całej oferty trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli kilku linii produktów, takich jak części oryginalne producentów samochodów z grupy Stellantis, gamy części Eurorepar, gamy części fabrycznie regenerowanych, gamy części innych producentów. Oferta ta skierowana jest do wszystkich naszych grup klientów, do których należą autoryzowane serwisy różnych marek grupy Stellantis, sieć warsztatów Eurorepar Car Service, a także wszystkie niezależne warsztaty samochodowe. Katalog Service Box Multibrand jest prosty, dokładny, kompletny i wydajny. Nieustannie doskonalimy go, aby utrzymać poziom naszych najważniejszych konkurentów. W ciągu kilku minut odkryjesz charakterystyczne różnice katalogu wielomarkowego w porównaniu z tradycyjnym katalogiem części oryginalnych. W tej prezentacji pokażemy różnice pomiędzy katalogiem producenta a katalogiem wielu marek. Jak tworzony jest katalog producenta? Producent kontroluje cały proces, od projektowania konstrukcji pojazdów, przez prace inżynierskie i produkcję. Opracowuje również koncepcję oraz budowę katalogu dla serwisu posprzedażnego. Zna wszystkie cechy części, ponieważ to właśnie on pracuje nad ich specyfikacją techniczną. Jako że producent kontroluje cały proces produkcji, zna wszystkie elementy, z których składają się opuszczające fabrykę pojazdy, a także opcje wyposażenia dodatkowego, wykończenie pojazdu i najbardziej szczegółowe informacje na jego temat, na przykład kolor nadwozia. Na podstawie tych wszystkich danych producent tworzy swój katalog części zamiennych. Jak tworzony jest katalog wielomarkowy? Katalog wielomarkowy opiera się na informacjach przygotowanych przez producentów części O E M, oryginalne w opakowaniu z logo producenta części. Producent O E M korzysta z katalogów producenta i łączy znajdujące się tam oryginalne numery referencyjne ze swoimi numerami. Prace te przebiegają w sposób ciągły, ale, co zrozumiałe, zawsze są opóźnione w stosunku do katalogu producenta, od trzech miesięcy do pierwszego roku. Po stworzeniu łączy i odsyłaczy między częściami producenta i częściami O E M, producent O E M przydzieli swoje numery referencyjne w oparciu o prosty opis pojazdów: marka, model, silnik.
Dla porównania producent przypisze swoje numery referencyjne do kryteriów bardziej precyzyjnych: opcje, wykończenia, kolory. Łącznie bazy dostawców informacji do katalogu SERVICE BOX MULTI BRAND dotyczą dziewięćdziesiąt osiem procent pojazdów poruszających się w Europie. Producenci będą mieli większą liczbę numerów referencyjnych, ponieważ ich definicje pojazdów, około dwieście pięćdziesiąt milionów pojazdów w Europie, są dokładniejsze. Opcje, cechy, wymiary. Istnieje zatem różnica w precyzji między katalogiem producenta a katalogiem wielomarkowym, takim jak SERVICE BOX MULTI BRAND. Następnie producent O E M prześle swoje informacje do edytora danych, którym w większości przypadków będzie firma TecDoc. Jest to już standard w przypadku wielu niezależnych od producentów samochodów katalogów dla obsługi posprzedażnej. TecDoc będzie gromadzić informacje od wszystkich producentów O E M i dostarczać je w określonej formie dostosowanej do różnych podmiotów i dystrybutorów tworzących takie katalogi jak SERVICE BOX MULTI BRAND. Platforma TecDoc jest wykorzystywana przez Distrigo, ale także przez innych dystrybutorów wielomarkowych części zamiennych. W danym katalogu producenta pojazd wybiera się na podstawie numeru nadwozia V I N. Ponieważ definicja pojazdu jest precyzyjna, katalog producenta będzie mógł wskazać jeden prawidłowy numer referencyjny. Przykładowo, wybierając w katalogu producenta pojazd wyposażony w klimatyzację, podczas wyszukiwania paska napędu osprzętu otrzymamy prawidłowy numer paska, ponieważ katalog rozpoznaje, że chodzi o pojazd z systemem klimatyzacji. W przypadku katalogu wielomarkowego pojazd będziemy wybierać na podstawie modelu, numeru V I N lub numeru rejestracyjnego, a na koniec identyfikować go przy pomocy opisu mniej szczegółowego niż ten z katalogu producenta. Poznamy jego markę, model i typ silnika. W katalogu wielomarkowym znajdziemy numery referencyjne wszystkich typów pasków napędu osprzętu, ponieważ nie rozpoznaje on, czy pojazd jest wyposażony w układ klimatyzacji. Aby zilustrować bardziej szczegółowo różnicę między katalogiem producenta a katalogiem wielomarkowym w kontekście definicji pojazdu, pokażę przykład. Po lewej stronie znajduje się fragment opisu pojazdu marki Renault. Można zauważyć, że dzięki numerowi V I N wiadomo, że chodzi o model Clio trzy pięciodrzwiowy zbudowany w dwa tysiące dziewiątym roku z kodem silnika K dziewięć K siedem sześć osiem, pięciobiegową mechaniczną skrzynią biegów J H trzy jeden cztery jeden oraz że pojazd jest wyposażony między innymi w poduszkę powietrzną kierowcy, system A B S i tak dalej. A obok katalog wielomarkowy oparty na francuskiej bazie informacji, co pozwala na odnalezienie maksymalnej liczby szczegółów na etapie identyfikacji pojazdu.
Tu również widać, że chodzi o Renault Clio trzy z silnikiem jeden pięć D C I. Widzimy kod silnika, znamy datę pierwszej rejestracji oraz inne elementy, takie jak typ skrzyni, ale nie mamy na przykład informacji na temat klimatyzacji, tapicerki siedzeń i tak dalej. Przykładowo, jeżeli będziemy szukać w katalogu producenta łożyska hydraulicznego, znajdziemy, co jasne, jeden poprawny numer referencyjny. Co znajdziemy w katalogu wielomarkowym? W dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków poszukiwań w katalogach wielomarkowych znajdziemy nie jedną, lecz kilka propozycji części zamiennych. Tutaj widzimy również dwa numery referencyjne części produkcji L U K. Różnica między tymi dwoma numerami jest związana z różnymi typami skrzyń biegów, w których mogą one być zastosowane. Z jednej strony skrzynie biegów typu J H trzy jeden siedem pięć lub J H trzy jeden dziewięć zero, a z drugiej skrzynie biegów typu J H trzy jeden osiem dziewięć i J H trzy jeden cztery jeden. Na zdjęciu nie ma widocznej różnicy pomiędzy tymi dwoma częściami. Różnica fizyczna pojawia się na poziomie połączenia hydraulicznego, z jednej strony o średnicy trzynaście i trzy trzecie metrów, a z drugiej dwanaście przecinek dwa metrów. Jak zidentyfikować właściwą część? Jedyne rozwiązanie, które nam pozostaje, skoro nawet zdemontowanie oryginalnej części może nie rozwiązać problemu znalezienia jej numeru, to znalezienie potrzebnego typu skrzyni biegów w katalogu producenta. Tutaj widać, że będzie to skrzynia biegów J H trzy jeden cztery jeden. Widzimy więc, że drugi numer referencyjny części jest właściwy do naszego pojazdu. Większość katalogów wielomarkowych pokazuje podobną liczbę wyników, bo korzystają z baz danych tego samego dostawcy, TecDoc. SERVICE BOX MULTI BRAND ma tę przewagę, że znajdujące się w nim informacje techniczne są regularnie uzupełniane przez specjalny zespół do danych. Zapewnia także maksymalnie optymalne wyświetlanie danych. Katalog SERVICE BOX MULTI BRAND to element portalu SERVICE BOX, dostępny bezpośrednio z jego menu Dokumentacja. Katalog SERVICE BOX MULTI BRAND ma trzy poziomy subskrypcji. Poziom Find, poziom Quote, poziom Fix. Poziom Find jest bezpłatny. Umożliwia on dostęp do wszystkich funkcji wyszukiwania części. Wyszukiwanie może odbywać się na dwa różne sposoby. Poprzez identyfikację pojazdu lub bezpośrednio na podstawie numeru katalogowego części. Pojazd można zidentyfikować, podając jego numer rejestracyjny, numer nadwozia V I N lub dane jak marka, model i tak dalej. Znając numer katalogowy części, można wyszukać ją bezpośrednio bez konieczności identyfikacji pojazdu. Użytkownik otrzymuje informacje o współzamienności oferowanych części z oryginalnymi częściami zamiennymi dla danej marki pojazdu.
Poziom Quote jest także płatny. Obejmuje on poziom Find oraz funkcję tworzenia planu obsługi okresowej dla pojazdów różnych marek po ich identyfikacji w katalogu. Umożliwia to wykonanie kosztorysu wszystkich obowiązkowych i dodatkowych czynności do wykonania w ramach przeglądu okresowego pojazdu w pięciu etapach na podstawie danych TecDoc. Na stronie głównej można włączyć filtr automatycznego wyboru części Eurorepar, aby pojawiały się one na etapie pięciu procedury. Po zidentyfikowaniu pojazdu dostępne są również bezpośrednie łącza do planu obsługi okresowej. Poziom Fix to najpełniejsza płatna subskrypcja katalogu. Obejmuje on poziomy Find i Quote, a także dodatkowo metody napraw dla pojazdów różnych marek. Metod tych można poszukiwać za pośrednictwem wyszukiwarki, w module danych technicznych lub bezpośrednio w kartotece produktu. Ponadto w katalogu SERVICE BOX MULTI BRAND dostępna jest zintegrowana funkcja wyceny i przygotowania kosztorysu. Wycena jest dokonywana bezpośrednio na podstawie przygotowanego zamówienia. Pozwala to uwzględnić koszt części zamiennych i robocizny. Możliwe jest również aplikowanie rabatów na same części, na robociznę lub odnoszących się do pełnej wyceny. Kosztorys można wydrukować, wysłać pocztą elektroniczną do klienta lub zapisać na dysku. Kopia zapasowa kosztorysu jest ważna przez sześć miesięcy. Bazę kosztorysów można przeglądać według danych klienta, numeru nadwozia V I N pojazdu lub według numeru wyceny. Narzędzie Lemon Learning dostępne w prawym dolnym rogu ekranu to rodzaj pomocy on-line dla korzystającego z katalogu. Klikając na żółte logo Lemon Learning można uzyskać dostęp do wskazówek i najnowszych informacji o katalogu. Podsumowując, oto najważniejsze informacje, które należy zapamiętać. Podobnie jak każdy katalog wielomarkowy, SERVICE BOX MULTI BRAND może pokazywać kilka numerów referencyjnych części współzamiennych z częścią oryginalną. Dostęp do katalogu jest łatwy i odbywa się za pośrednictwem portali przeznaczonych dla poszczególnych grup klientów A S O, E R C S, warsztaty niezależne. Katalog SERVICE BOX MULTI BRAND ma trzy poziomy subskrypcji. Poziom Find pozwala wyszukać i zamówić części zamienne. Poziom Quote pozwala dodatkowo przygotować i wycenić plan obsługi pojazdu. Poziom Fix zawiera też bibliotekę metod napraw pojazdów różnych marek. W katalogu SERVICE BOX MULTI BRAND prezentowane są części zamienne oferowane przez platformę Distrigo. Części oryginalne do marek samochodów z grupy Stellantis, części zamienne z gamy Eurorepar, części zamienne innych producentów. Aby lepiej poznać katalog, korzystaj z Lemon Learning, narzędzia pomocy dostępnego w prawym dolnym rogu ekranu. Zapewnia ono dostęp do wskazówek i przydatnych informacji o katalogu. Zakończyliśmy prezentację tego modułu.